Witaj. Jestem trenerem biznesu, prowadzę firmę szkoleniową Akademia Przemawiania ARBIZ. Firma ta działa już na rynku pięć lat i gdzieś jest znaczącą. Udało nam się, udało, no wypracowaliśmy, no to udało się, bo konkurs był. Wygraliśmy pierwsze miejsce w konkursie na najlepszą instytucję szkoleniową i tutaj konkurowaliśmy między innymi z Wyższą Szkołą Ekonomiczną w Poznaniu, z uczelnią, z jednostkami szkoleniowymi. No i pokonaliśmy ich. To oczywiście na, na podstawie oddawanych głosów przez, przez stronę internetową, gdzie były gwiazdki od jeden do dziesięciu, przez referencje, opinie. Na podstawie tego zdobyliśmy pierwsze miejsce, bijąc konkurencję. Trzecie miejsce to było sto punktów. Nagrodą był taki pilot prezenter. Drugie miejsce zajęła Akademia Ekonomiczna w Poznaniu. Oni otrzymali flipchart, a za pierwsze miejsce my otrzymaliśmy wielki ekran do prezentacji. Skala punktowa, pierwsze, trzecie miejsce to było chyba tam, że sto punktów uzbierali, drugie miejsce było dwieście punktów uzbierali. My jako jednostka pierwsza mieliśmy punktów sześćset. No, w związku z tym można powiedzieć, że staramy się pracować dobrze. Ja, że powiem, przy szkoleniach się mocno przykładam i gdzieś tam pracuję z ludźmi pełną, pełną energią. A w związku z tym to była nagroda, która się nam mi należała. Tak więc prowadzę firmę szkoleniową Akademia Przemawiania ARBIZ. No, przeszkoliłem już naprawdę tysiące ludzi. Mam tysiące godzin szkoleniowych przepracowanych. Jestem w tym dobry. No, rzekłbym, że bardzo dobry, ale to nie o to chodzi w tej chwili. No i szkole trenerów. Szkole z wystąpień publicznych, szkole trenerów, jak prowadzić szkolenia. No, w ramach tych szkoleń trenerskich przychodzą osoby, które gdzieś tam działają w firmach, na etacie, bądź mają własne działalności i prowadzą szkolenia wewnątrz firm. Są też osoby, które w tym momencie wchodzą na rynek komercyjny, żeby prowadzić szkolenia, żeby mieć własne firmy szkoleniowe. No i szkolę, że powiem, kadrę ludzi różnych, którzy gdzieś tam występują publicznie, prowadzą prezentacje. No i teraz część osób, która była na szkoleniach trenerskich chociażby, no była w takim momencie, że no, zrobili sobie szkolenie trenerskie, no i potem gdzieś tam no, wejść na ten rynek yy, szkoleń, to to nie jest hop siup, tak, bo to pewno no, są różnego rodzaju zagrożenia, które mogą nam, yy, które mogą nas spotkać, które mogą nas spotkać. No i to wiadomo, że jak ktoś nie prowadził wcześniej działalności, może być świetnym trenerem, to może mieć kłopoty, jakieś tam trudności yy, z tą firmą swoją na początku. Tak więc zrodziła się myśl pod kątem, pod kątem sugestii uczestników szkoleń. No było ich trochę, nie ukrywam, że tą rzecz odkładałem troszkę w czasie, bo to wymaga też zaangażowania tu z mojej strony. No i taki pomysł się zrodził właśnie, żeby nagrać szkolenie na wideo, tak jak tą firmę szkoleniową założyć, jak ją zaplanować, jak odnieść sukces, że powiem, jako firma szkoleniowa, no bo skoro ja to zrobiłem, to wiem, jak to zrobić, tak? Jak zaplanować swoje pierwsze szkolenie, jak je wdrożyć, jak je reklamować, to szkolenie i samą firmę szkoleniową, jak zbudować swój wizerunek jako trenera na tym rynku szkoleniowym, tak byśmy mogli generować sobie zyski, no bo przecież o te zyski właśnie chodzi. Tak więc teraz jest sytuacja, w której właśnie przygotowuję takie szkolenie. To nagranie, które teraz, że tak powiem, oglądasz, jest to takim pierwszym nagraniem jakby wprowadzającym w tą tematykę, że przygotowuję szkolenie, jak założyć firmę szkoleniową i co w nim dla, co w nim dla Ciebie będzie ważnego. Jak wiesz, no, sama forma działalności gospodarczej jest pewnym ryzykiem gospodarczym, a to znaczy, że no, możemy mieć różne sytuacje, w których ktoś nam coś może, czy my komuś coś możemy, po prostu nie wiemy, co nas czeka. Ja, bazując już na swoim bogatym doświadczeniu, mogę Cię jakby uprzedzić, czego unikać, co robić, jakich niespodzianek możesz się spodziewać i ewentualnie jak przeciwdziałać temu, by nie pogrążyć się, bo no, no nie ma co ukrywać, rynek jest taki, a nie inny i czasami jest tak, że ktoś chce, ktoś chce nas wykorzystać. Ktoś po prostu chce zarobić na nas pieniądze, czyli załóżmy, że ty przeprowadzisz szkolenie, a on ci po prostu nie zapłaci. Czyli jakich dokumentów należy, że tak powiem, oczekiwać, jak przygotować te dokumenty, jak z klientem rozmawiać, by to wszystko było poukładane, żebyśmy byli bezpieczni. Oczywiście też, no tutaj nie ukrywam, że istotną rolą też jest to, Ile możemy zawołać za szkolenie, tak? Ile możemy zarobić? No ten rynek oczywiście jest tutaj szeroki i jedni mają za szkolenie dwieście złotych, a niektórzy mają trzy tysiące za szkolenie, a jeszcze niektórzy kasują jeszcze więcej. A w związku z tym to tak naprawdę od Ciebie zależy. Od tego, jaką będziesz miał świadomość swojego produktu, siebie jako trenera, no i tego całego zaplecza, które, które jest potrzebne tutaj, żeby działać. Oczywiście ja w ramach tego szkolenia powiem Ci, jak przygotować się, jak to wszystko, że tak powiem, zorganizować. No tutaj akurat sam się spotkałem z sytuacją, kiedy ktoś, że tak powiem, przyszedł na szkolenie, czy firma złożyła zapytanie ofertowe, no i wszystko właściwie wyglądało super. Dziewczyny u mnie, a rewelacja, Andrzej, szkolenie zamknięte, duża firma, duży rachunek, no po prostu rewelacja. No, ja mówię sobie, wszystko świetnie, a to jest na razie tylko papier, to jeszcze nic nie znaczy, tak? Mówię, że musimy mieć dokumenty dobrze przygotowane, tak? Musi być zamówienie przygotowane, odpowiednio ustalone warunki. Traf chciał, że oczywiście my tutaj bazujemy, bazowałem na standardowej umowie przy zamówieniu zamkniętym, który jest, że powiem, pod kątem klienta, że tak powiem, przygotowany, żeby był zadowolony. Ale traf chciał, że tamta firma od razu wzięła pod nóż tą umowę, pięciu prawników przy tej umowie siedziało i analizowało. No i tak umowę nam, że tak powiem, przeprogramowali, że zrobiło się chyba piętnaście kar za różne, różne naprawdę uchybienia. No szczerze mówiąc, jakie tu uchybienia mogę zrobić w ramach szkolenia, no ale już abstrahując od tego, tam pomysły były naprawdę różne. Za kanapkę nawet można było zapłacić dwadzieścia procent kary, dwadzieścia procent wartości szkolenia. Za niezgodność na przykład kanapek. No ja mówię do dziewczyny, dziewczyny, słuchajcie, no tak, prawda jest taka, że musimy to szkolenie zrobić dobrze, ale też musimy sobie zagwarantować, że tak powiem, finanse. A to znaczy, że standardowo jest tak, że u mnie się płaci za szkolenie przed szkoleniem, nie po. Bo po to rodzi zbyt dużo, że tak powiem, yy, trudności. A w związku z tym yy, w umowie żeśmy zapisali, że płatność przed. No oczywiście tamta firma stwierdziła, że mogą nam wpłacić zaliczkę w wysokości dwudziestu procent, a reszta po szkoleniu. Dziewczyny oczywiście, że to jest rewelacja, super, tak dalej, tak. Ja mówię, nie. Nie wchodzi w rachubę, dlatego że no zastanówmy się tak na chłopski rozum. Jeżeli chcą wpłacić mi dwadzieścia procent, a wartość szkolenia to było pięćdziesiąt tysięcy. W ramach tego szkolenia tam był event, hotel z noclegiem dla ludzi, impreza z D J-em, kłady, naprawdę to, to ściana wspinaczkowa, Ognisko z takim, że tak powiem, jakimś tam grillem i tak dalej. Po prostu tego było sporo, więc te pięćdziesiąt tysięcy, <laughs> ja nie mówię, że było dla mnie, te pięćdziesiąt tysięcy to po prostu rozeszłoby się, rozeszłoby się po kosztach. Dla nas tam <clears throat> zostałoby na czysto, według mojego rachunku, w ten czas dwadzieścia tysięcy. No dobrze, no ale jeżeli powiedzmy dwadzieścia procent zaliczki, to by było dziesięć tysięcy. Ja mówię dziewczynom tak, no dziewczyny, zastanówcie się. Jeżeli firma pisze nam, że kara za to, za tamto, za tamto, za tamto, a wpłaci nam tylko dziesięć tysięcy, to tak naprawdę może się okazać, że jeszcze będziemy musieli dopłacić firmie po szkoleniu, gdzie my z tego nic nie zarobimy, a jeszcze stracimy, bo przecież za, za te kłady, za to wszystko trzeba będzie ludziom zapłacić, bo to będzie wykonana praca. A kary, które firma chciała sobie, że tak powiem, nam narzucić, to były dosłownie za wszystko. Faktem jest, że na szkoleniu nawet nie smakowała im woda. Butelkowana woda. To już pomijam tą kwestię po prostu. <clears throat> Przepraszam. Już ją zakończyłem, także wracam. Tak więc tutaj firma sobie tak wyliczyła, że no to my do tego musielibyśmy po prostu sporo dołożyć. Firma była naprawdę roszczeniowa. No w końcu, jeżeli ktoś bierze pięciu prawników do zweryfikowania umowy, to nie po to, żeby nam zapłacić, tylko żeby nam nie zapłacić. Tak więc to była taka pierwsza nauczka, gdzie się uparłem. Firma rzeczywiście zapłaciła nam za całe szkolenie przed szkoleniem. Rewelacja. To wymagało do niej pewnych tam kroków, które zrobiłem, ale zapłacili nam przed szkoleniem w stu procentach. Szkolenie oczywiście zostało zrealizowane bez żadnych komplikacji z naszej strony. No jedyne tylko co, no to nie smakowała woda. Jak był D J, no to właściwie nikt nie tańczył. trzydzieści osób, ale nikt nie tańczył. I tego typu kwestie po prostu jakby w samej firmie, nie u nas. Tak więc działalność szkoleniowa, no to jest, to jest wyzwanie i trzeba wiedzieć, z czym się można spotkać, na co, jak zareagować, na ile możemy pozwolić sobie z klientem na pewne negocjacje. Inna sytuacja, pojechałem do klienta na rozmowę, tam chodziło już w tym momencie o kontrakt roczny, do półtora roku mniej więcej. Miałem być trenerem wewnętrznym, czyli prowadzić szkolenia w tej firmie, przyjeżdżając sobie raz w miesiącu na dzień i, że tak powiem, szkolić tam handlowców. No i tutaj oczywiście, jeśli chodzi o merytorykę, byłem przygotowany, także firma mnie sprawdziła, nawet nie musiałem za dużo się tłumaczyć, co i jak, dlatego że po prostu gdzieś tam moja reklama, mój wizerunek jest wystarczający do tego, żeby stwierdzić, że jestem dobrym w tym, co robię. No ale oczywiście, jak, jak, jak zwykle, no to pieniądze, tak? No i tutaj przy pieniądzach było, no tak, ale wie pan, no jest pan drogi.
Ja mówię, no oczywiście, że nie jestem, nie, nie mam najtańszej oferty, ale stawiam na jakość i zadowolenie klienta i tak by to szkolenie przynosiło jak największą wartość. Zresztą nie będę się przechwalał, jaki jestem, i wyciągnąłem teczkę z referencjami i pokazałem, proszę sobie zobaczyć, to są referencje firm, klientów, którzy byli na szkoleniach i naprawdę są zadowoleni, a w związku z tym, no, to jest jakby inna rzecz. Ponadto powiem panu prezesie coś jeszcze. Cena tego szkolenia jest dla pana prezentem. Taniej być po prostu już nie może. Tak wyliczyłem cenę, żeby pan był zadowolony. Prezes się chwilę zastanowił i mówi, no faktycznie, co się będę targował o stówę. W tej firmie prowadziłem szkolenie ponad rok czasu, regularnie, słuchajcie, słuchaj, bez umowy, bo klient mówi to, żebym przygotował umowę na ten rok czasu. A ja mówię, panie prezesie, z całym szacunkiem, ja pana szanuję jako biznesmena, jako człowieka, ja nie potrzebuję od pana potwierdzenia, ja nie jestem Orange, ja nie potrzebuję od pana umowy, ja chcę, żeby pan ze mną był, bo pan chce być, a nie, że pan podpisał umowę i pan musi być. No i to w ogóle się wtedy prezesowi oczy otworzyły, czyli takie podejście po prostu otwarte do klienta, więc praktycznie po każdym szkoleniu była wystawiona faktura, klient wykonywał przelewu, naprawdę super współpraca, nikt nie narzekał, obie strony były zadowolone. Z mojej strony to oczywiście była pewna psychologia tej sprzedaży się, się kłania, pociągnięcia były dobre akurat, więc to też trzeba, że powiem, wiedzieć, jak z klientem rozmawiać, co dla niego będzie ważne, jak go przekonać do tego, żeby skorzystał. Czyli zakładając firmę szkoleniową, dobrze jest wiedzieć, co dla klienta jest ważne twojego, co, co ty chcesz zrobić, osiągnąć, jaki ty masz plan, co musisz zrobić, jak to zrobić, by osiągnąć ten sukces, jakie narzędzia wdrożyć, jakie szkolenia sobie zrobić, jak na tym rynku zaistnieć, czyli jakich reklam używać, jak je wdrażać, jak je monitorować, jakie dokumenty mieć przygotowane i jak przygotowane tak, by dla obu stron nie rodziły żadnych negatywnych skutków, czyli żeby to by było wszystko pozytywne. Byś mógł spokojnie pracować, prowadzić działalność szkoleniową, by firma się rozwijała, by odnosić sukcesy na tym rynku, zdobywać jakieś laury, dobre referencje, by ludzie widzieli w twojej firmie potencjał, by dla nich to był potencjał, by dla nich to było coś po prostu, by ci ludzie wracali do ciebie, że po prostu taka firma szkoleniowa, taki trener po prostu. To jest jakby właściwie to, to główne moje zadanie, założenie, by klient był zadowolony. A w związku z tym to szkolenie, jak założyć firmę szkoleniową, pokaże Tobie, jakie kroki poczynić, jak je realizować, co wdrożyć, jak wdrożyć, tak byś na tym rynku Był liderem? Był firmą pożądaną? By klient chciał do ciebie przyjść? Wiele nie trzeba, ale trzeba tak naprawdę być zdecydowanym i wiedzieć, czego się chce. No i by klient też to czuł. Tak więc to szkolenie da Ci duży zastrzyk wiedzy. To szkolenie pokaże Ci, czego unikać, jak sobie z tym poradzić, jak na rynku zaistnieć. Będziesz wiedział te rzeczy, które pozwolą Tobie odnieść sukces, a jakby pominąć przykre okoliczności wynikające z braku wiedzy. Bo najgorsze, co może być, kiedy nie wiesz, jak coś zrobić, nie wiesz, jakie możesz ponieść konsekwencje, to wtedy po prostu, no niestety jest źle, no to, to, to mogą być konkretne straty dla ciebie. Oczywiście nagram jeszcze drugie wideo, w którym y, przybliżę y, zagadnienia związane z firmą szkoleniową, z jej prowadzeniem, tak byś y, wiedział, jak do tego tematu podejść, jaką podjąć decyzję, jak na rynku zaistnieć. Pozdrawiam, do zobaczenia. Czekaj na drugie wideo.